Jako producent odpadów szklanych masz obowiązek oddania ich do recyklingu zgodnie z prawem. Błędy w ich przygotowaniu do transportu lub braki w dokumentacji mogą skutkować mandatem albo odrzuceniem odpadu przez odbiorcę. Szkło to wartościowy surowiec wtórny. Oddane w czystej i odpowiednio posegregowanej formie może być wykorzystane do produkcji nowych butelek, szyb czy materiałów budowlanych. Warunek? Odpady muszą być właściwie przygotowane i przekazane uprawnionej firmie. Co zatem musisz zrobić? Po pierwsze, oddziel szkło od innych odpadów i unikaj zanieczyszczeń. Po drugie, upewnij się, że odbiorca lub przewoźnik ma odpowiednie zezwolenia i wpis do BDO. Po trzecie, zadbaj o prawidłową dokumentację, w tym kartę przekazania odpadów. Nie trać czasu na przypadkowe wybory. Skorzystaj z bazy zweryfikowanych przewoźników na stronie www.odpadytransport.pl. Znajdziesz tam partnerów, którzy zajmą się odbiorem szkła legalnie i bezproblemowo. Wejdź na ekologistyka24.pl, skonsultuj się z ekspertami i zadbaj o to, by odbiór odpadów szklanych przebiegł sprawnie, bez ryzyka i zgodnie z przepisami.